I to właśnie wykazuje apostoł Paweł w swoich wielu listach, a wykazuje ich, pokazuje, że utracili prawo do prowadzenia kogoś, bo sami stali się ślepymi, skoro nie zauważyli, że tym Mesjaszem był Jezus Chrystus.
Okej. Myślę, że <clears throat> jeszcze <clears throat> szerzej nam pokaże ten problem. To jest <clears throat> drugi list apostoła Pawła do Tymoteusza, trzeci rozdział i tam piąty wiersz, który chciałbym, żebyśmy przeczytali.
Którzy przybierają pozór pobożności, podczas gdy życie ich jest zaprzeczeniem jej mocy. Również tych się wystrzegaj.
Zobaczcie, jakie mocne słowa. Pozór pobożności. Na czym ten pozór pobożności polegał? W tej chwili będziemy czytać kolejny fragment, 21 po 24. Na czym polegał ten ich pozór pobożności? Oni mienili się być przywódcami, prowadzącymi, ale oni sami nie chodzili tą drogą. I dlatego Bóg ich neguje. I przeczytajmy teraz ten drugi rozdział listu do Rzymian od 21 po 24.